Hej, z tej strony Shade i dzisiaj nagrywamy 1 na 1 z Lagravisem.
Dzień dobry.
<clears throat> No, SCP. Zobaczymy, kto wygra. Ja jestem Gabriel Nowak. Kto kojarzy serial na sygnale? Oczywiście. Czekaj, o ping. No po co? Pewnie jesteś ty. <coughs> Sorry za mój ten, ale mam katar trochę. Pewnie jesteś 173.
Dobra, nie bądź pipcia, kurwa.
Nie, dobra, nie jesteś SCP 173 na szczęście. Nie słyszałam bramy.
Nigga.
Aha. Mam pistolet, super.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Dużo mi to da, powiem ci. Czekaj,
Nie wiem, jak grasz 1v1, to najbardziej ci by się przydał Logical z Rebelii Chaosu.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Co?
Można go zdobyć w ulepszace, ale fartem. W ogóle wiesz, że w ulepszace da się zdobyć mikrohida?
Jak?
Z Logicera na Verify musisz mieć farta.
O cholera!
Zamknij... Co mnie cichasz? Masz jakieś słabki zjebane.
Słyszałem cię? Nie. Ile z pingu? Ile masz? 44, 46 miał.
Nie będzie ci lagować, bo to jest chyba angielski serwer.
No i okej chyba tam było, nie?
Ukraina.
<laughs> No właśnie dzisiaj.
<laughs> I ten serwer w okopach, co jest, co wybuchnął, co wybuchnie podczas walk.
<laughs> Ogólnie to nagrywamy kiedy? Czy słyszę, że jest 106?
Dobra, weź! Bo ty srasz jak pipa. Zawsze jak z tobą gram, to słyszę?
O Boże! Cholera.
Słyszę?
Jezus, słyszałem, jak ty idziesz! <laughs> A się sram. Ja nie mam karty nawet. Mam nadzieję, że ty jesteś 939. A, no zostaw!
Już po rundzie.
<laughs> Czemu? Mówiłem, żebyś był tym 939, no. Mogę nie strzelać od razu, to była panika gaming.
Mogłeś uciekać.
Ha?
Mogłeś uciekać.
Tam była ulepszarka w ogóle?
Nie. Nie go.
Dobra, weź się ogarnij.
Ja mówię, ja mówię Twix przecież, taki baton jest. Twix.
Twix, no. Albo kraj.
Albo Snickers.
Ogarnij się.
Jest jeszcze taki baton jak Snickers.
Dobra, wyciszam cię jak coś.
Płaczek.
Mhm. To już się nie słuchać, wiesz? <clears throat> No ja chcę być teraz z SCP-kiem. Najlepiej płeciek.
Mruczysz.
Ja byłem różkiem.
Nie, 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 nie. Żebym nie wykrakał. Odpukuję, odpukuję.
Nie, no ale dupa. A cycki.
Dalej nagrywasz?
Super. No nagrywam, ale. Ja pierdzielę, no oczywiście muszę być tą klasą.
Bo nagrywaliśmy już jak ten wcześniejszy odcinek i był nawet fajny, ale się zepsuł, bo ludzie dołączali niestety, więc teraz znaleźliśmy taki, na który nikt nie powinien dołączyć.
O, znowu pistolet, fajnie. I kar.
A fajnie, że miałem na Steamie status.
Nic nie miałeś.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
No, nie, się boję.
Bo jesteś pipa.
Ty dobrze grasz.
Ta gra to nawet, a to jest nawet nie jest horror. To nawet jumpscare'ów nie ma.
A ty dobrze grasz. Może cały czas na... Może... Musiałeś wejść już do tego lighta, tak? Nie! Aha, dobra, jesteś tym. To będę sobie patrzyła w dół, może... Siema.
No ja pierniczki.
Jak tam u siebie? A, no tak. <laughs>
No ja się spokoju nie dam. A ty, ej, ale teraz tak serio, to wiedziałeś, że jestem 096, czy spojrzałeś mi się w status?
O. Kurde, to nie... Nie, no słyszałem spłacz. A masz status? Jest...
Jak mam, ja teraz mam niewidoczny, ale na początku rundy miałem widoczny.
Nie, nawet na odcinku będzie widać, jak będziesz tam, nie? Co tu jest? Nie, nie spojrzę, <laughs> nie spojrzę.
Nie wiem, popatrzmy sobie.
O, karta, no. Nie spojrzę ci w twarz, wiesz o tym. Jesteś taki... I stąd.
Kurde! <laughs> A jak w ciebie strzelę, to też będziesz miał furię, czy jak to działa?
Nie.
Czy mogę w ciebie strzelać, jak umrzesz? No.
No, możesz we mnie strzelać cały czas.
Chwila, czy ja spojrzałem? Spojrzałem? Nie, nie spojrzałem. Był taki dźwięk. Jak...
Możesz we mnie strzelać nawet jak nie mam płaty, tego rage'a.
Boję się, wiesz? Ale testujemy to, a mnie nie zabijesz?
Zabiję.
A, no to nie. I patrz, tu nic nie ma, no tu jest 0-0.
Ale wiesz, że przed chwilą byliśmy ten, że ja już widziałem ulepszarkę i kartę, więc ja bym już to ograł. Ale ty nie. Zresztą patrzysz się w dół, to też masz.
No, o, jasne. Co tu jest?
Mogłeś mnie zawsze zamknąć cukierka. Nie myślisz, chłopie, nie myślisz.
Kurde, prawie ci spojrzałem, na szczęście. Twoja szpetna morda. Zostaw mnie. Tu jest ulepszarka. Kurde! No nie! Czekaj, czekaj! Zostaw mnie, czekaj! A, jak się zestrałem! Jezus! O. Ej, wiesz co, chciałem do ulepszarki uciec i może by ci się skończył rage akurat. Nie, nie skończyłby ci się, nie...
No. Nie, nie skończyło mi się. O, może bym cię nie zabił, bo...
No. Może byś mnie trafił.
Nie wiem, po prostu trzeba było nie być debilem, czy kolegą.
Jak coś, nie popatrzyłem ci w twarz, nie wiem.
Nie, bo chciałeś zamknąć i u mnie się ewidentnie spojrzałeś.
No bo ty wyszedłeś akurat jak zamykałem. Nie chcę być teraz z cypekiem, no.
To co, jeszcze jedną rundkę nagrywamy, czy ile?
Jest dopiero 7 minut.
A, no to jeszcze...
Z dwie, jedna. A potem
A będziemy nagrywać więcej odcinków, czy tylko jeden?
Dobra, ja że chcesz.
A ile masz w ogóle już godzin w SCP?
70.
206 mam.
Cholera. Sprawdzę ile odcinków.
20 godzin w ciągu ostatnich 2 tygodni.
W ogóle co sądzicie o tym? Nie, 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 no.
Dobra, Szymon, to jest dopiero pierwszy odcinek, jeszcze będziesz wiele razy w SCP, a ja będę wiele razy umierać.
Nie fair. Żebyś był płaczkiem pieskiem.
Naciśnij 2 razy tworzenie portalu, aby stalkować. To. A, kurwa.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Znowu?
<laughs> Nie widzisz mnie! <laughs>
<laughs>
Jak ty mnie nie zabiłeś?
Nie wiem.
Ej, patrz! Nie możesz mnie tu zabić! Nieważne.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
A dlaczego ty akurat, jak ja jestem 1.7.3, to ty musisz akurat iść do klatki 1.7.3 i zawsze umierać?
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Zawsze się gdzieś wypierniczysz, no. Misja zajęła 0 minut i 44 sekund.
Nie no.
Ja pierniczki. Co, kolejna runda, tak?
No jeszcze z dwie, no bo ta trwała. Akurat chciałam iść do klatki i zobaczyć, a słyszę tylko że otwarcie bramy i szuranie, w sensie. Z czego można jeszcze nagrać razem? Valorant. A na kiedy masz karę?
Nie. Jeszcze 12 godzin.
Ile? Na serio aż tyle?
12.
Czy masz tyle?
No bo wszedłem z meczu.
Przecież to jest na 5 minut. Nie, nie! To znowu pójdę do twojej klatki. I znowu to będziesz chcieć. Nie, nie gadaj, nie! Nie! Nie!
<laughs> A ja mam farta dzisiaj.
Ej, pokazać ci coś? No to patrz, no to patrz.
To.
Byłem tu! Byłem tu! Chodź, zobaczymy, co jest. Chociaż nie zabija, nie zabija od razu. No, nie zabije.
Ja się chciałem tylko teleportować, moja postać od razu zabiła.
Dobra, ty masz jakieś haki jeszcze, że jesteś cały czas SCP-kiem.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur
Nie, no.
Origin cheaty do SCP.
in T-minus 15 minutes.
No jak mi znajdziesz, to powiedz. Chętnie.
All biological substances must be
Tylko takie legitne, to chętnie pobiorę.
<laughs> Git.
removed.
Raczej nie znajdziesz.
Nie.
Ja, poradnik na Steamie, jak dobrze grać w grę o nazwie SCP SL.
<laughs>
Pobierz grę, odpal grę, wejdź w zakładkę, wejdź na serwer, jak się odrodzisz, to static spam spacją.
Dobra, to jest ostatnia. Chyba że live'a zrobimy z SCP.
I oglądanie 0 osób.
Nie, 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 nie.
A ile masz subów?
Co?
Ile ty masz subów?
150.
No, ciekawe to obejrzę.
<laughs> W końcu. W końcu. W końcu jestem SCP-kiem. Wyłączyłeś swoje cheaty, co? Nie działają. A serio, robimy live'a z SCP?
Nie. Dobra, nagrajmy ten odcinek i będziemy się myśleć, czy nagrywamy drugi, czy live.
Dobra. Zgadnij, kim jestem. No zgaduj, ja ci powiem, czy tak, czy nie.
Nie. Bo i tak nie powiesz prawdy, ty złodzieju, szympens.
W ogóle, jak byłem wtedy <laughs> złodzieje. Delikwencie.
Szympens.
Brzysie. Brzysie. Jestem komputerkiem, jak coś, nie? Jak coś, jak nie będziecie rozumieć, co to jest SCP, to my z Lagravisem wytłumaczymy. W sensie bardziej on, bo on jest tam bardziej w tym obcykany. Ja tak.
Jest taka tajemnicza fundacja, gdzie przechowywane są te podmioty anomalne, nie mogą jakby muszą być trzymane w schronieniu, nie mogą wychodzić na wolność i personel klasy D, którym gram ja albo Szymon, to są jakby tacy więźniowie, na których testują te podmioty i w placówce wychodzi do wyłomu, gdzie SCP się uwalniają i albo na przykład klasa D musi przeżyć, a oddziały MTF muszą przywrócić ład w placówce.
No mów teraz, no. Mhm. No i możesz powiedzieć jeszcze więcej o, wiesz, Rebelia Chaosu, kto z kim współpracuje.
Rebelia Chaosu współpracuje z klasą D, ponieważ ona chce ten MTF traktują klasę D jak gówno i chcą ich zabić od razu, a Rebelia Chaosu porywa klasę D, jakby ratuje klasę D w zamian za przekazane informacje o podmiotach SCP.
Z klasą D. W sensie w praktyce to wygląda inaczej. W sensie, no bo zależy, jaki jesteś serwer. No, na przykład jest taki Mistaken, na którym ja zwykle gram jak coś tak. RP.
A, RP.
No, Mistaken RP Polski Szpital, tak? Czy jakoś się?
A szpital to nie jest RP.
Hard RP. Czy w ogóle nie?
Nie.
No. Są serwery i tam sobie RP, no czyli roleplay, więc to
Nieuzasadnione wdechnięcie powietrza.
jest tragedia.
Wiesz, na przykład jak jesteś SCP, co nie? To możesz zawsze się wyciszyć na Discordzie i opowiedzieć coś o nim, co musisz zrobić, co nie? Ale
No to pokażę po prostu F1. Co ty na to? To jest ten SCP-ek, nie będę ci mówił.
możesz pytać. Czytaj na głos.
Już się za to biorę. Ja już pewnie wiesz, kim jestem. Już pewnie masz mikrohida. Super, nie tutaj chciałam trafić.
Jak ja już odpalam automówkę.
Tymczasem ja w atomówce. <laughs>
A, kampisz.
Nie, no nie.
Pewnie jesteś 049 i jak wyjdę z windy, to mnie tam zakurwisz. Kurwiszonia.
Kurwision. Ile już mamy? 16 minut? No jest okej. Po tej rundzie kończymy.
No to może to być ostatnia runda, nie?
No.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 10 minutes.
In T minus 10 minutes.
Czyli jesteś w lajcie, dzięki za info.
Ty też jesteś i dobrze o tym wiesz. I dobrze wiesz, kim jestem. Niestety. Kurde, ulepszył kartę, niestety. Bo ulepszył kartę już. Ja pierdzielę. Jak ja cię nie słyszałem. Boję się, że będzie trochę lagowało na odcinku, bo na podglądzie na drugim ekranie mam już trochę lagi, ale to zobaczy się. Chociaż nie
Że chodzisz do heavy. Słyszałem na twoim mikrofonie dźwięk checkpointa.
Czego?
Słyszałem na twoim ekranie dźwięk checkpointa. Chodzisz do heavy.
No masz rację. Akurat.
No. Fajny płacz.
No to teraz mogę. Skopofobia, czyli zaczynasz być spokojny, mi wpada w szał, jak ktoś na mnie popatrzy. Brzy się. Brzy się. A ty serio wiedziałeś, że już jestem, czy tak zgadywałam?
Nie, teraz jak słyszałem płacz.
Jestem blisko ciebie, czy co?
Nie, przed chwilą. Ale nie musisz znać moich planów, gdzie jestem.
Boję się, że jesteś przy jednej rzeczy, która mnie zniszczy.
Microhead.
Mikro. O, entrance, jak ładny entrance. Brzusie. Jezus, jak się zesrałem, weź.
Pan Płaczkings.
<laughs> Pła! No, nie.
Jesteś za mną, prawda? Nie jestem.
Nie, co ty?
Stalkerze.
Nie jestem za tobą, co ty? Nie jest. Jak mogłeś tak pomyśleć, że jestem za tobą? Naprawdę. Znieważenie moich praw. A w ogóle co myślicie o tej sytuacji z Rosją?
Według mnie powinni aresztować Putina.
1 out of 3 generators activated.
Myślę, a ty wyłączysz te generatory, czy one sobie powoli ten?
Ja sobie włączam.
Co?
Ja sobie włączam.
Po co?
Nie, tak sobie.
To wiem, że byłbyś w heli.
Nie zgubiłem się.
O, pa, jestem SCP-049. Widzisz, winda pojechała. No nie uciekaj, no Jezu, bo jak płaczę, jak płaczę.
Nie zgubiłem się, dziękuję. Watch Kings. O!
Nie. Nie. O kurde. Nie.
Radzę ci spierdalać.
Nie, nie rób tego, ja... O Jezu, ty! No, dobra. To tyle w tym odcinku. Dziękujemy za odcinek, dziękujemy za miło spędzony czas, mamy taką przynajmniej nadzieję.
SCP-096 contained successfully by Class D personnel.
Także miłego dzionka.
Zobaczenia.
Pozdrawiam.